No fatalnie. Myślę, że dzisiaj zagraliśmy na tyle, na ile nas było stać. Wiadomo, było wiele zmian wymuszonych. Po prostu można powiedzieć, że stać nas było tylko na walkę i gdzieś tam liczenie na jakiś łut szczęścia, że może jakiś stały fragment czy jakaś sytuacja może przyniosłaby nam remis, no ale nie udało się, no i niestety piąta porażka z rzędu. No na pewno, ale myślę, że na pewno nie poddaliśmy się pomimo tej sytuacji, bo nie było tak, że wyszliśmy i Pogoń nas rozstrzelała, tylko gdzieś tam walczyliśmy do końca i tutaj też chwała tym młodym chłopakom, że starali się pokazać z dobrej strony. A myślę, że teraz każdy może przemyśleć sobie tą rundę i spokojnie odpocząć, wyleczyć się, przygotować do następnej. No i trzeba walczyć, żeby do tej ósemki się załapać. No myślę, że to gdzieś wiele czynników, no trochę w Poznaniu gdzieś tam szybko czerwona kartka, niektóre mecze nam się nie układały, gdzieś jakieś bramki ze spalonego. Na pewno też kadrowo nie jesteśmy nie mamy zbyt szerokiej kadry, no i niestety wygląda to jak wygląda, no i na pewno trzeba teraz troszeczkę wzmocnień i przede wszystkim ci, co są chorzy, muszą się wyleczyć, żeby myśleć tak jak mówię, o tej ósemce. Ja mam pół roku jeszcze ważny kontrakt, rozmawiam z Wisłą, a staram się skupiać, można powiedzieć, na swojej grze, od tego jest tam mój menedżer i tutaj można powiedzieć prezesi, dyrektor sportowy, żeby coś w styczniu mądrego wymyślić.
Łukasz,
No na pewno ciężko nas, można powiedzieć, chwalić za grę, ale myślę, że to jest taki, można powiedzieć, świąteczny czas i trzeba sobie po prostu złożyć życzenia i każdy niech sobie to na spokojnie przemyśli. Ja myślę, że tutaj nie ma co jakby jakichś ostrych słów rzucać, po prostu tak jak mówię, niech każdy sobie wszystko przemyśli i się przygotuje i od stycznia po prostu głowy do góry i walczymy dalej.
czego wam potrzeba w tej nadchodzącej rundzie? Czego potrzeba wiosną?
No na pewno trzeba się dobrze przygotować do sezonu. No i po prostu też myślę troszkę szczęścia, bo też mieliśmy w tym sezonie na pewno tego szczęścia też trochę brakowało, no i na pewno trzeba poprawić troszkę grę. Można powiedzieć, że ja nie dopuszczam takiej myśli, żebyśmy grali w grupie spadkowej, a przede wszystkim nie dopuszczam takiej, żebyśmy w ogóle spadli, więc uważam, że te słowa były troszeczkę niepotrzebne i weźmiemy się w garść i myślę, że damy radę.